Dobra. Yy, w sumie, w sumie chciałem się podzielić z wami jeszcze jedną techniką. Yy, tutaj, ponieważ, ponieważ patrzyłem, tak jak powiedziałem, sporo w ostatnich dniach, po bardzo długiej przerwie, wiesz, to, to w ciągu miesięcy, w ciągu miesięcy patrzyłem, wiesz, no nie wiem, parę razy zaledwie, po parę minut, a tu nagle boom, dwadzieścia cztery minuty, potem też około, nie wiem, kilkunastu, yy, z rana, potem, wiesz, wschód i, i dzisiaj znowu zachód. Więc, żeby troszeczkę się, a czuję trochę, muszę przyznać, zaczynam czuć siatkówkę. Więc yy, można również robić taką technikę, że patrzysz dookoła słońca, nie patrzysz centralnie w słońce, tylko spoglądasz się tak, yy, robisz takie koła oczami dookoła po prostu słońca. Mogą być to większe koła. Czekaj, ustawię tak, żebyście widzieli na wprost. Czyli, czyli patrzysz i tak, i tak. No wiecie, o co chodzi, no przecież. Ale też robisz mniejsze te koła, spiralkę taką do, dookoła, dookoła słoneczka. Mniejszą, żeby nie centralnie w jeden punkt. Wtedy jak zaczniesz mrugać, to widzisz, to widzisz, proszę ciebie, punkty, w których e, tak jakby ta, ta tęczówka jest troszeczkę prześwietlona, no, no przejaskrawione. A ja muszę przyznać, że czuję, czuję, czuję słoneczko. Dzisiaj też dużo poza, poza domem przebywałem. No, no i widzicie, no i tak trzeba w ten sposób postąpić. Decyzję na, w tej chwili podjąłem, żeby trochę poczekać, aż słońce będzie łagodniejsze, bo jest tuż po, nie wiem, z siedem minut temu minęła, dopiero zaczęła się godzina bezpiecznego patrzenia, czyli słońce nadal jest przy zachodzie bardzo wysoko, stosunkowo, no bo jest zima, to i tak, to i tak jest w zasadzie stosunkowo niskie, nisko. Ale no trzeba, trzeba tu delikatnie po prostu po, podchodzić do tego. Okej. Nie wiem, czy coś, coś nawinąć więcej. Zacząłem coś mówić o tych, o tych rzeczach. O... A, no kochani, no sorry, że tak nagrywam w ogóle przy tej, e, przy tej autostradzie, ale jak na ten moment e, jestem tutaj troszeczkę uziemiony.
Moim marzeniem wielkim jest to, żeby znaleźć się gdzieś w naturze, gdzieś pośrodku lasu, no może niekoniecznie po, w samym środku, bo to, bo to by mi zasłaniało słońce, a chciałbym, żeby dom był oświetlony. Moim marzeniem jest to, żeby gdzieś, gdzieś w naturze, może być nawet Polska, bo, bo powiem wam, że jednak te, ten klimat jest, jest, jest super, jest cie-, bardzo ciekawy. Zwróćcie uwagę, że mamy wszystkie pory roku, jakie są możliwe. I to jednocześnie oddaje taki i rytm ziemi, rytm natury. Z wiosna, wzrost, lato, czyli szczyt, potem jest jesień, czyli jakieś przekwitanie, a potem, a potem zima, czyli symbolicznie, nie wiem, śmierć, ale, ale śmierć to w ogóle, ja nie wiem, to słowo chyba powinno się wykreślić ze słownika. Śmierć, co to znaczy w ogóle? I życzę wam tego, żebyście dowiedzieli się tego z pierwszej ręki. Powiem wam coś. Każda informacja na temat rozwoju samoświadomości jest jedynie informacją, a należy ją obrócić w doświadczenie. Wtedy staje się mądrością. No, tutaj jeszcze kwestia no, nazewnictwa, no bo można powiedzieć, że powiedzmy, kiedy doświadczysz czegoś, to się staje wiedzą, ok? A kiedy jesteś w stanie to wcielić i żyć tym, to to jest twoja mądrość. To wtedy osiągnąłeś mądrość. I myślę, że to zręcznie jest naz- nazwane. E... O, plakacik nas zasłania, to się można tutaj trochę po... powymądrzać, jak to niektórzy mówią. Ja mówię, ja się dzielę tym, co widzę. A mój aktywizm przebudzeniowy zaczął się wtedy, kiedy chciałem po prostu przyspieszyć. Uznałem, że mam dosyć życia w domu wariatów. To jest jedna z, z, że tak powiem, sposobów ubrania tego w słowa. Ludzie są spięci, ludzie są, zastygają w formach, w emocjach swoich. To był pierwszy film Oceanu Energii. On się w ogóle nie ukazał nigdy, bo uznałem, że miałem in-, wpadłem na inny pomysł zaczęcia, żeby zrobić pie- pierwszy film, żeby zrobić pierwszy krok do wolności. I, tak, i to jest na Oceanie Energii, na kanale Vincenty Docent, moj, mój, moim poprzednim kanale. Natomiast pierwszym tak naprawdę filmem to było o zastyganiu w formach, wyobraźcie sobie. O zastyganiu w formach. E...
Proszę ja was, przy takim posągu to zrobiłem. Chodzi o to, że y, cały czas przepływają przez nas różne energie. Energia, energie różnych emocji, energie różnych myśli. Myśli zazwyczaj mogą wywołać emocje, jeżeli bardzo się utożsamiamy z danymi myślami, bo nie wszystkie myśli wywołują emocje, ale jeżeli jesteśmy utożsamieni bardzo z daną myślą, to wtedy ona wywołuje nasze emocje. Im bardziej jesteśmy utożsamieni z myślą, tym większe emocje w nas to wywołuje. I teraz y, rzecz jest w tym, że ludzie mają taki nieuświadomiony nawyk zastygania w tych emocjach, w tych, y, w tych myślach. Czyli przychodzi jakaś emocja i myśli, to się wiąże jeszcze najczęściej właśnie ze wstrzymaniem oddechu i z takim swoistym zastygnięciem i zamarciem takim i, i wiesz, i na powierzchni robią dobrą minę, że wiesz, nic się nie dzieje, a tak naprawdę w środku zast- już mają karmę swoją, już tak zwaną karmę niosą, czyli, yy, czyli przeszłość, czyli choćby sprzed sekundy, sprzed dwóch sekund, trzech, czterech, pięciu, taka na bieżąco karma, czyli ktoś coś powie, to cię dotknie i zamiast sobie zrobić oddech, mrugnąć trzy razy, no to człowiek udaje, że jest dobrze, nie, nie. I to się później, i później to się wszystko nawarstwia i yy, tworzą się choroby, ponieważ energia nie przepływa swobodnie przez organizm. Jestem w szoku. A ja się zajmuję LifeWave, <laughs> czyli, czyli technologią, nanotechnologią, która usprawnia przepływ energii przez organizm. Dopiero to do mnie dotarło.
Światło. Odwieczna forma energii sięgająca początków czasów. Dla nas, ludzi, wszystko zaczyna się od słońca, źródła światła i życia dla całego układu słonecznego. Nawet Einstein twierdził, że wszystko, z czego się składamy, zawiera w sobie światło. Wszelkie życie bierze swój początek ze słońca poprzez fotosyntezę. Rośliny gromadzą światło, a wszystkie żywe stworzenia je emitują. Ludzie emitują światło podczerwone, które można dostrzec za pomocą noktowizorów. W jaki sposób światło stało się inspiracją dla naszej technologii plastrów?
For thousands of years, it's been known that light plays a very important role in the health of the human body. Phototherapy as a science has been around for well over a hundred years. It was Albert Einstein that made the connection that all matter contains light. So we know that there's a very intimate relationship between light and the human body, and in fact, everything around us. So using light to elicit very specific reactions within the body is a very effective and fast way of improving health.
Od wieków wiemy, że światło oddziałuje na nasz organizm na wiele różnych sposobów. Jak zapewne wiesz, światło słoneczne może pobudzić produkcję witaminy D w naszych organizmach. Proces zwany fototerapią wykorzystuje światło do wielu zastosowań, w tym również do promocji zdrowia i dobrego samopoczucia.
LifeWave is unique because it's the only phototherapy product in the world that uses the human body as its own power source. So there's no batteries, there's no electronics. You simply take our patented patch technology, place it on the body, and it goes to work.
No i dlatego prawdopodobnie oceniłem na trzydzieści procent yy, wkładu LifeWave w mój proces przebudzenia na przestrzeni ostatnich lat. Bo LifeWave, mówię, blisko pięć lat się zajmuje. No, zajebisty temat. No i teraz tak. E, e, bo mówiliśmy o... Aha, jak korzystać, jak najwięcej tak jakby yy, z tych informacji. Dostajesz jakąś informację, na przykład nie wiem co, no yy, bądź autentyczny albo yy, w tym, co robisz, choćbyś wyrażał gniew. Pamiętaj, że nawet Jezus, jak się wkurzył, to, to uwaga, będę przeklinał. Dobra, nie będę. <laughs> No i widzisz, to jest, to jest niezastygnięcie. Przykład niezastygnięcia. E, e, nawet Jezus, rozumiesz, w pewnym momencie, jak zobaczył, że nic nie dociera do ludzi, to co zrobił? Wpadł, wypił wszystkie stoły do góry nogami, a wszystkich na zbity pysk. Pół! Rozumiesz, wy, wyrzucił ze świątyni. Pamiętasz o tym? Dlatego pamiętaj, że energia gniewu nie jest złą energią. Żadna energia nie jest tak zwaną złą energią. Ona istnieje, więc została stworzona przez Boga, a Bóg to, co stworzył, to było dobre. I stworzył taki, taki, taki świat. I to nie jest religia, to jest obserwacja rzeczywistości. Ja nie jestem z żadnej re- religii. Religia jest, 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 jest czapowaniem ludzkiej inteligencji, już o tym powiedziałem. Czapowaniem ludzkiej inteligencji, bo daje ci gotową odpowiedź na rzecz, y, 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 którą, której dociekając i próbując zrozumieć, czyli rzeczywistość, wyrabiasz swoją inteligencję egzystencjalną i zdobywasz swoją, swoją wiedzę poprzez doświadczenie, a następnie swoją mądrość, bo zaczynasz tym żyć. I to zabiera religia, ponieważ Nie pozwala ci, nie daje ci miejsca na to, żebyś rozwijał tą, rozumiesz, tą inteligencję, bo daje ci gotową odpowiedź. Świat został stworzony w siedem dni, świat, coś tam, yy, to jest tak, to jest śmak, to jest owak, twoja wina, jak, jak umrzesz, to, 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 to cię osądzą. Bóg, który jest jedną wielką miłością, skaże cię na wieczne cierpienie, jak nie będziesz chodził do kościoła. Przecież to biznes. Zrobili biznes z tego. Ludzie, którzy nie mają o tym pojęcia. Przecież w duchowości jest multum ludzi, którzy nie wiedzą, co jest pięć. I, i co? I myślisz, że dwa tysiące lat temu, jak Jezus do kogoś przemawiał, to wszyscy wiedzieli, o co mu chodzi? Wszyscy wiedzieli, że on mówi o, o niebie świadomości tu i teraz i o piekle umysłu, czyli strumienia myśli? Wzięto te, te, rozumiesz, informacje, których nie doświadczono i to nie była ich mądrość, i tak ułożono, żeby móc ludzi czapować i położyć na nich łapę, bo od starożytności system kontroli się na tej planecie szerzy. Od samego, od samego, samego Babilonu przez starożytny Egipt do tej pory yy, te rody i elity przekazują sobie władzę między sobą. Aż do tej pory, rozumiecie? Dlatego jednym z ich symboli jest oko Horusa, wywodzące się z starożytnego Egiptu. I teraz, ale widzicie, co się dzieje. Więc ich jedyną innym zmartwieniem jest tak jakby trzymanie w ryzach całej masy ludzkiej. Oni se robią, co chcą, a dążą do tego, żeby ustanowić kontrolę nad całym światem. Wreszcie raz na zawsze system totalitarny na całej planecie. Bo oni się rozwijają, mają coraz większe wpływy. Natomiast dla zagrożenia ich, ich tak jakby yy, i tego, co chcą ustanowić, są świadomi ludzie, którzy zaczynają się budzić, czyli my. Ponieważ orientujemy się, chcemy sobie żyć przy ziemi. Chcemy sobie, chcemy śpiewać, chcemy tańczyć, chcemy się bawić, cieszyć na tej planecie, jako życie na tej planecie. Dbać o ziemię, dbać o siebie, pomagać sobie, po, opiekować się naszymi kobietami, po, uprawiać jakieś sporty, porywalizować, wiesz, dla zabawy. Śpiewać razem, bawić się, nawet wina się napić, nawet Jezus pił wino, co jest? Nie można? Można.
I, i wiesz, a w tym, a, a, a tutaj to, co nas y, o, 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 spotkało, to żeśmy nagle, wiesz, urodzisz się i ci każą, słuchaj, po pierwsze witają cię pff, chemią, która jest jednym z, ze sposobów na kontrolowanie masowo społeczeństwa i uszkadzanie, osłabianie. Wiecie, dlaczego system musi to robić? Żeby z... on po prostu zmniejsza ilość zdrowych wojowników, którzy staną do walki o słuszną sprawę, o wolność i w obronie własnych kobiet. To jest największe zagrożenie dla systemu. Dlatego system już od noworodka minimalizuje to ryzyko, okaleczając ludzi i ich układy odpornościowe, chociażby szczepionkami. Następnie jesteśmy wciskani w system edukacji, który zabija nas, zabija nas. Jesteśmy młodymi istotami, które chcą, wiesz, tańczyć, bawić się, śpiewać i poznawać życie. A każą nam siedzieć po osiem godzin dziennie, rozumiesz, w sali, przy sztucznym oświetleniu i czytać yy, coś, yy, uczyć się czegoś, na co wcale nie masz ochoty. Wychodzisz ze szkoły i co wiesz? Czy, co, jakie masz umiejętności? Nie uczy cię niczego, nie uczy cię przepływu energii, nie uczy cię radzenia ze swoimi emocjami. Dają ci zwolnienia z W F, wykonu-, wychowują kalekich lamusów z uszkodzonymi układami odpornościowymi. Po co? Bo zdrowi wojownicy są dla nich zagrożeniem. Kochające matki są dla, dla nich zagrożeniem. Miłość jest dla nich zagrożeniem. Rozumiesz? O co biega? I teraz z wojowników próbują zrobić jakieś, jakichś z, zniewieściałych, rozumiesz? Yy, dlatego jest promowany homoseksualizm. Promowany jest gender. Po co? Po to, żeby kodować i chcą robić, pro-, chcą robić wychowanie seksualne w szkołach. Po co? Po to, żeby zatruwać umysły młodych wojowników jakimiś projekcjami od odchyłów od normy. Kobiety z kolei zatruwają ideologią, że powinny być o, jak mężczyźni, feministki, feministki. Kobiety, bądźcie kobietami, błagam was. To jest to, co my najbardziej was kochamy. Waszą kobiecość.
Waszą czułość, waszą wrażliwość, waszą, waszą eteryczność. A system próbuje to zabić, bo to jest dla niego zagrożenie. Bo my byśmy w ogień za wami wskoczyli, gdybyście takie były. A za, ta, a za, a za zrobociałymi takimi, wiesz, babochłopami, kto, kto w ogóle się nimi dupę zawracał? I to, to są te rzeczy. Próbuje się wykastrować ludzi. Wykastrować wojowników. Ułożyłem taki tytuł, proszę ja was, i chcę to zebrać w jedną kupę, żeby, żeby wam to uzmysłowić. Będzie się film nazywał Współczesne metody masowego kastrowania wojowników i zabijania miłującej kobiecości. Szczepienia, edukacja, potem jedzenia, praca, podatki, debilizm, debilny, debilne rozrywki, konsumpcjonizm. To jest więzienie, to jest więzienie, przyjaciele. I życzę wam wszystkim z całego serca, żebyście to po prostu poczuli, bo... A możecie to poczuć, o, wychodząc z rana w naturę. Zacznij dzień od spaceru, bez telefonu. Zacznij dzień od żywych rzeczy. Rób chociaż jak jesz mięso, jedz sobie. To jest twoje życie, jeżeli wprowadzasz do niego geny niewolników, to jest twój wybór, to jest święty wybór, jeżeli to jest twój świadomy wybór. Okej? Jesz mięso, jedz. Ale ja ci mówię, że jak zrobisz sobie przerwę chociaż jeden dzień w tygodniu, odczujesz już różnicę. Jak w ogóle zrezygnujesz, chłopie, ja na, ja, jak miałem dwa tygodnie zobaczyć, trzy tygodnie, jak jest bez mięsa. Nie jem już ponad dziewięć i pół roku, bo jest tak zajebiście. Mało tego, jestem weganinem, weganem, powiedzmy, żeby było zgrabniej, weganem od półtora roku, bo jest tak zajebiście. <laughs> Natura. Na bosaka w lato się chodzi, przytula się drzewa, z drzewa energię odciągają z ciebie. E, co, co jeszcze można powiedzieć? No żywe rzeczy po prostu jeść, czytać sobie przed, przed snem, po, po, po wstaniu tak, tak samo, po przebudzeniu. I, i pamiętajcie, że my jesteśmy częścią ziemi, a nie częścią systemu. System jest sztuczny. Sztuczny po to, żeby masowo nas wykorzystywać.
A ponieważ my się budzimy między innymi dzięki internetowi, czyli swobodnemu przepływowi informacji, przepływowi informacji, dlatego system musi podjąć walkę z nami, walkę ze świadomością, wzrosnącą świadomością. To co? To pół, to szczepionki od dziecka, to fluor w pastach do zębów, to debilna, wiesz, edukacja, która nas zabija, to, to, to proszę, ogłupia, to głupia rozrywka, podziały, podziały, podziały na rasy, walka, rozumiesz, białych z czarnymi, pompowanie tego, oni to pompują, podziały między nami, kości niezgody rzucają i nam próbują wpoić, że tak świat wygląda, ale tak świat nie wygląda, kochani. Tak świat nie wygląda. Tak oni próbują zrobić gabinet luster taki, żebyśmy w takim gabinecie luster żyli. I to pobudka, pobudka, to nie jest prawda. To, co oni stworzyli, nie jest prawdą, rozumiesz? Życie jest tutaj. Rozumiesz? Na ziemi, a nie w telewizorze. Wśród, pomiędzy obrazami podziałów, wojen, dramatów, o Jezu, i reklam, reklam cukru, który jest toksyczny, reklam kawy, która, która cię postarza, yy, rozumiesz, i, re, i reklam chemii, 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 na sraczkę, kur... na chodzące nogi, na mrugające oczy i na patrzenie na świat, kur... W ogóle patrzysz na świat, o, jesteś chory, przebudziłeś, przebudza się świadomość, o, weź tabletkę. Także ten. No mówię, jakoś to trzeba w kupę wszystko zebrać i zrobić jakiś konkretny filmik z tego. Ostatnie dni czuję się po prostu rewelacyjnie. I to dzięki temu, że robię spacery, rozumiesz, bez telefonu. Codziennie, nie ma lipy. I codziennie ćwiczę. No i polecam wam to i zobaczycie, że, że życie jest gdzie indziej. Że, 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 że ludzie żyją w gabinetach luster. A życie jest tutaj, poza tymi gabinetami. Jak tutaj dotrzesz, to zrozumiesz, co się tu dzieje, przejrzysz na oczy. I wtedy będzie dla ciebie jasne, co tu się dzieje. I tego ci, tego ci życzę z całego serca. Po to robię to wszystko, żebyś właśnie to zobaczył. I zobaczysz, i zrozumiesz teraz, nawet jak mnie masz za wariata. To, to kiedy się przebudzisz, to będziesz wiedział, dlaczego mnie miałeś za wariata. Bo, świat, bo wierzyłeś w świat, w którym żyłeś. Ale on okazuje się nieprawdą. I prawdziwy kozakiem jest ten, który potrafi się przyznać do tego, że żył w iluzji. I wtedy się wydostaje z tego. I tego ci życzę, człowieku.